Jaka jest wielka moc różańca, jak strasznie się lęka. I to znowu, co wspomniałem, nowenna pompejańska. To jest bomba. To jest bomba atomowa ze wszystkim, jakim można sobie dzisiaj wymyślić największymi. To jest 54 dni. 3 części różańca codziennie. Słuchajcie, jeżeli ktoś do mnie przychodzi i mówi, że zmówiłem modlitwę nowennę pompejańską, ja wiem, że tę osobę kieruje do mnie Maryja. I przede wszystkim i mam rację. Modlitwa nowenna pompejańska. Ja już mówię matkom, które rozpaczają nad synem, który jest narkomanem, pijakiem czy jeszcze innym, który się gdzieś już poszedł w subkultury. Bo matki przychodzą i mówią, co ja mam robić? No ja już nie wiem, co robić. Weź nowennę pompejańską. I słuchajcie, ludzie młodych mówi dzisiaj nowennę pompejańską. Jakie są straszne potrzeby. To znaczy, daję wam narzędzie. Nowenna pompejańska, ale to jest masakra. To jest 3 części, 150 codziennie. Ale mówię wam, 54 dni, to nie jest 5 dni, to nie jest tydzień, to nie jest paciorek, siusiu i spa. To jest naprawdę modlitwa. Także oni tego nienawidzą. Oni tego nienawidzą. Dlatego musicie tą nowennę pompejańską, szczególnie kiedy macie problem nie do przebicia. Teraz mówi tak o Maryi. Żaden z tego nie wytrzyma, jeżeli Maryja jest po ich stronie. I teraz demon mówi tak: przebiliśmy ją mieczem, a ono nie umarło, serce Maryi. Ukrzyżowaliśmy jej syna, a ona nie umarła. Dostała więcej dzieci. Podczas innego egzorcyzmu, kiedy egzorcysta oddawał cześć Najświętszemu Sercu Maryi, demon powiedział: jej serce sprawia nam ból. Im bardziej przebijaliśmy to serce, tym bardziej biło. Im bardziej miażdżyliśmy to serce, tym bardziej ona miażdżyła nas. Im bardziej cierpiała, tym bardziej cierpieliśmy i my. Chcieliśmy zrobić jej na złość, a ona zabijała nas swoim płaczem. Jej łzy są ogniem, który nas zabija. Innym razem ten sam egzorcysta wzywał wstawiennictwa Matki Bożej, a demon zaczął mówić o kolcach, które tkwią w tym sercu. Są one symbolem grzechów ludzkości oraz o ludziach, którzy chcą ofiarować Maryi swoje zadośćuczynienie. Powiedział wtedy, ludzie pomogli im wbić w to serce mnóstwo kolców, tysiące miliardów. Sami żeście mi pomogli wbić te wszystkie kolce, właśnie wy. Ale im więcej kolców, tym więcej ma siły. Im więcej krwi, tym więcej ma mocy. Im więcej cierpienia, tym więcej chwały. Wasze grzechy zamieniły się w chwałę, bo wiele dusz poświęciło się jej, żeby zadośćuczynić za zniewagi. Każda dusza, która jej się poświęca, wyciąga kolec z jej serca.
To są niesamowite rzeczy. To są niesamowite rzeczy. Ja jak się spotykam z protestantami, jak zaczynają bluzgać na Matkę Bożą, to ja się nie zdziwię, po której stronie jesteście. Bluzgacie na moją matkę. Jakby wam ktoś matkę obrażał, co byście panowie zrobili? A my co robimy? Ja nie mówię, że trzeba iść i od razu komuś walnąć. Ale nawet się boimy odezwać. No tak, macie rację, tak, musimy budować ekumenizm, no, bez Matki Bożej. Dajcie mi spokój, nie? Jaki ekumenizm bez Matki Bożej? O to szatanowi chodzi. Nie ma ekumenizmu bez Matki Bożej. Nie my się naginamy do nich. Jeżeli oni, a oni bluzgają. Tu Jezus, tu kochany, tu uzdrowienia, tu wszystko ten, a Matka Boża to po prostu dostają białej gorączki. Pytam się, po której stronie są? Odpowiedź jest jasna, nie będę tego tłumaczył, po której stronie ci ludzie są. Dlatego nie możemy iść na kompromisy. Zły nie ma nad nią żadnych szans. Ona jest silniejsza od nas. Zły nie ma żadnej władzy. Czytajcie Apokalipsę, jaka tam wojna jest między niewiastą, co tam się dzieje. No tak nam te słowa są znane, że nam wchodzą i wychodzą. Ale przecież to ona zniszczy. Szatan nienawidzi. Wiecie dlaczego? Bo ludzkie stworzenie ma go zniszczyć. Jego pycha. To nie zniszczy jego Bóg, tylko Maryja, ona zmiażdży mu głowę. Ludzkie stworzenie ma zmiażdżyć arcykapłanowi. Lucyfer to przecież był największy cherubimów. Ona ma zniszczyć Lucyfera. Jaka to jest hańba dla niego. On tego nie może znieść. Dlatego tak nienawidzi Maryi.